To jest moje 15 milionów coinsów i 15 tysięcy złotych w sumie. No i lecimy, paczka 20x84+. Let's go! Niech tu będzie coś fantastycznego. Proszę. I to są moje piki 82+. I napisz, byczku, teraz w komentarzu, o jakiej wartości masz ty swój skład w tym momencie, na dzień 14 kwietnia 2023 roku, ile warty jest twój skład w FIFA 23. Mamy 4 piki, 82+, więc przetestujmy te 4 piki, czy coś tutaj ciekawego wyleci. Handanowicz 84, jak na to, jakie piki były w ostatnim momencie, w sensie kiedy te piki otwieraliśmy, jest dobrze, 84 jest ok, naprawdę jest w porządku. Bernardo Silva 88, to też jest w porządku traf. Jeszcze mamy dwa piki. I Lori 87. No to trzy walkouty. Trzy walkouty in a row, please. Please. Okej. Jest Toni Kroos, widzowie, więc to już jest fantastyczny, wygrany odcinek i ja jestem na tak. Ja jestem po prostu na tak. Ja jestem po prostu na tak, więc zostawcie łapeczkę do góry, a teraz odpalamy pakiet 20x84+. Let's go. Jeden z trzech. Team of the Week, Mbappe, please. Oh yeah. O, Saka. Saka. Zaczynamy zabawę. Ten szalony Lisandro Lopez jest już gotowy. Odpalamy paczunię, zasłaniamy i klikam pomiń. Pominięte powinno być. Oh yeah. Jest Tilemon. Jest Tilemon. Więc to już jest zwycięstwo. Jest Lisandro cały czas. Proszę bardzo. Tak się odsłania paczki. Czy ja tutaj widzę trzy walkouty póki co? Oh yeah. Ale jest 6 duplikatów, więc spokojnie. Może być Mbappe na przykład Eve. Okej, 5 walkoutów. Holy crap. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Okej, paczka nie oddała, nie ma to żadnego znaczenia, dlatego teraz pokażę Ci moje 15 milionów coinsów, które mam w klubie. Po prostu. I w sumie to też jest 15 tysięcy złotych, które wydałem na paczki FIFA 23. Zaczynamy. Włodzimierz Smolarek, jedna z lepszych kart trafiona u mnie w FIFA 23 i jestem zdecydowanie na tak. Jeśli chodzi o tą kartę, 94 pace'a, 90 strzelania, 193 mecze, 122 bramki, 75 asyst. Naprawdę, do teraz mamy kwiecień, połowę kwietnia i ja do dnia dzisiejszego korzystam z pana Włodzimierza. Więc jestem na tak i bardzo fajna karta. Brakuje mu oczywiście słabszej nogi, przede wszystkim słabszej nogi, no bo 3 gwiazdki sztuczek to nawet jakbym miał 4, to tam te sztuczki nie robią aż tak dużej roboty, ale słabsza noga.
Kuleje. Kolejna karta to jest druga moja dobra trafiona karta w FIFA 23. To jest Neymar da Silva Santos Junior. 500 spotkań, 200 bramek, 170 asyst. Też jestem na tak. I to jest moja także wspaniała karta, którą trafiłem. 5 na 5, choć statystyki kiedyś miał lepsze. 90 tempa, 87 strzelania. Jedziemy dalej, bo to jest ławka rezerwowych. Vanderson de Oliveira Campos, jedną z lepszych SBC, które zrobiłem w FIFA 23. 350 spotkań zagrał, jedną bramkę strzelił, 8 razy asystował, ale naprawdę na prawej obronie spisuje się doskonale. I na napastniku mamy Samuela L. Jacksona, Samuel Eto'o, trafiony ostatnio. Jedna też z lepszych kart, którą trafiłem, ale to jest ławka rezerwowych. Przechodzimy do doktora Albana, Lafont. Główny skład, 21 spotkań trafiony, jest ok, nie dał póki co dupy, więc ja jestem zdecydowanie zadowolony, ale dodatkowo, jak przypomnę sobie czasy Van der Sara i tego Mida, i Prima, i Baby, to ten Lafont 10 na 10, 10 na 10. Prawa obrona Carlos Alberto Torres, no i to jest taka karta mieszana. Mieszane uczucia mam co do niej, bo no trafiona także karta, natomiast 90 overalla, 90 tempa, może być lepiej, może być lepiej, dlatego zastanawiam się, czy kogoś na prawą obronę nie kupić właśnie za Carlosa Alberto. Środek obrony to jest Sergio Ramos i Rio Ferdinando, to jest jeden z lepszych środkowych duetów, jakimi grałem w ogóle w FIFA 23. Sergio Ramos to karta topowa na Ekstraklasa Games, w zasadzie każdy nią grał, więc mówi to samo przez siebie. A dodatkowo Rio Ferdinand, miałem tam wcześniej Salibę, najlepszą wersję jest Saliby, a Rio Ferdinand idealnie się wpasował i to jest także jedna z lepszych kart, którą trafiłem w FIFA 23. I w zasadzie, jak tak bierzemy to wszystko pod uwagę, to możemy dojść do wniosku, że ja nie trafiłem karty żadnej o wartości większej niż milion coinsów. To jest Neymar da Silva Santos Junior? Chyba tak, ale to nie ma znaczenia. Na lewej obronie Jean Capdevila, czy Capdevila, nie wiem jak to się czyta dokładnie. Capdevila, Capdevila, Capdevila jest takie przyjemniejsze, mam wrażenie, natomiast podobno czyta się to Capdevila, więc ciężki temat, ale 800 tysięcy w tym momencie już jest trochę taniej. Natomiast jedno z lepszych odkryć, większych odkryć w FIFA 23 mam wrażenie. Na lewej obronie nikt go nie dopasowywał do swojego składu, a jak wyszła ta karta World Cup, wow, co się podziało. Środek pomocy to jest Ruud Gullit and Patrick Vieira. Najlepszy środek pomocy, jaki możecie sobie zbudować w FIFA 23. No, taki budżetowy oczywiście. Budżetowy dlaczego? No bo Vieira to jest w tym momencie 600 tysięcy, w Gullit to jest 2,5 miliona, więc no ten Gullit wiadomo, ale z budżetu takiego mniejszego można coś wykaraskać, no bo Toty Bellingham, Totti, Ruud Gullit to są wiadomo miliony dużo, dużo szersze, dużo większe, dlatego w mojej ocenie do tych 3 milionów ciężko jest coś lepszego zbudować na środku pomocy, a dodatkowo te karty są przepotężne, w sensie 190 cm wzrostu, 100, 192, no to robi i budzi szacunek. Więc samo to, że ta karta sama w sobie ma rozegrane 1600 spotkań, Mówi samo przez siebie. Na prawej pomocy mamy Side of Al Owairan i to jest karta wymienna, natomiast zastanawiam się, czy za tego Side Al Owairana nie kupić Jairzinho. I jeśli mam kupić Jairzinho, to daj znać w komentarzu. Po prostu daj znać w komentarzu i kupimy. Tak o. Bo no dzisiaj też paczka z ikoną wychodzi, więc może trafię Jairzinho. Zobaczymy. Na ataku Eusebio i to też jest karta, którą... To jest takie małe odkrycie w FIFA 23, które wspólnie zrobiliśmy na transmisjach na żywo, które codziennie praktycznie się odbywają. Dzisiaj 21:00 stream przedłużany tutaj na YouTubeku i na Twitchu, LisekHD Stream. Natomiast 400 meczów, 400 bramek, 230 asyst to są fantastyczne statystyki i to jest nasze wspólne odkrycie, no bo Eusebio w FIFA 20 albo FIFA 19 był bardzo często przeze mnie używany, a teraz troszeczkę już mniej, no bo 5 gwiazdek sztuczek potrzeba, ale nie w przypadku tej karty, to znaczy 5 gwiazdek słabszej nogi jest w zupełności wystarczające i 4 gwiazdki sztuczek też jest ok. Najważniejsze w kontekście tej karty to jest wykończenie i szybkość. Naprawdę jest bestią. No i moje najmocniejsze, największe wzmocnienie ostatnich czasów, rozegrane mecze 30, strzelone bramki 40, 20 asyst. Karta, którą mam złotą i trafiłem złotego Mbappé na początku, no może nie na początku, tam po 2-3 miesiącach FIFA, natomiast w tym momencie już straciłem na tym informie 300 tysięcy, ale to nie ma znaczenia. I 13 właściciel, i to jest szczęśliwy właściciel, który da w ten weekend 20-0. Tak będzie, zobaczycie. Natomiast ja osobiście mam wrażenie, że mimo że te statystyki niewiele się różnią pomiędzy informem a złotą kartą, to naprawdę jest odczuwalna różnica w kontekście poruszania się tego Mbappé, bo ja w ogóle zagrałem ostatnio Toty, mam na wypożyczenie jedną kartę Team of the Year i powiem wam szczerze, że on chodzi jak mały robocik, jak mały robocik, po prostu. Jak mały robocik, a Inform troszeczkę wolniej, ale też się porusza dużo lepiej niżeli złota karta. Takie jest moje zdanie, choć nie wiem, czy to nie placebo. Na lewej pomocy Antonio! 93 tempa, 93 strzelania. I tak to się, moi drodzy, prezentuje. Tak to wygląda, tak to wygląda. Najważniejsza i najistotniejsza zmiana to prawdopodobnie będzie Carlos Alberto, którego chciałbym wymienić, tylko nie wiem na kogo. No, na pewno nie na pana Filipa Lamusza. Przetestujmy sobie ten skład, choć może w tej sytuacji przetestujmy tego Lama. Zagrajmy sobie w Rivalsach, bo eliminacje do FUT Champions mamy już zagrane, więc zagrajmy Rivalsy, gdzie potrzebuję winki, żeby zrobić te winki i żeby móc odebrać paczkę 5x84+. Kacperek polecił, więc dla Kacperka zagrajmy i wygrajmy. Mam przygotowane formacje 5-4-1, 3-4-2-1, 4-3-2-1 i 4-4-2. Testujemy cały czas i jeśli chcielibyście zobaczyć te taktyki, moje formacje i wytyczne, to dajcie znać w komentarzu. Da się zrobić, jeśli chcecie. Chyba że nie chcecie, to się nie da zrobić. Oho, Filip Lam, co ty robisz, chłopaku?
Oj, z pierwszej piłki. Bardzo dobry i ciekawy German ball. Natomiast z pierwszej piłki mógł to grać. Dobrze, Philipp Lahm. Ależ interwencja Philipp Lahm. Oj, podłączający się Philipp Lahm to się nie może dobrze skończyć. A może? A może może? Łoch. Dobrze. Dobrze. Ej, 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 ej. Ale to jest w ogóle dobre, dobre zagranie. Wycofanie i znowu podejście do linii. To jest naprawdę git. Guilty pleasure. Uła. W defensywie jestem dupodajką niestety. Łopo! Dobrze. Lisandro, good job, baby. I mówiłem wam, że ten Mbappe jest szalony. Let's go with the second half of this fucking game. Uhuhu, kolego. Kolego, to nie do mnie tak. My mamy Lafont. Nawet jak zaśpimy, zaśpimy. Zaśpiemy. I Lafont, byłeś dzielnym chłopakiem. Come on. Okay. Let's go, my boys. We can do this. Ach, ha, ha, ha. Musieliśmy. Musieliśmy podjąć ryzyko, ale niestety przegrywamy to spotkanie. Przegrywamy to spotkanie. Ale każde kolejne spotkanie wygramy.